Najpierw spójrzmy na to, jakie rozmiary proponuje nam Burda i jaki jest przeskok między rozmiarami. Co do przeskoku między rozmiarami, to on zawsze jest dokładnie taki sam, czyli mamy tak jakby co dwa, 34, 36, 38, 40 i 42. Czyli najlepiej by było, gdyby nasze zmiany rozmiaru dotyczyły tego skoku o jeden stopień w jedną lub w drugą. Czyli mogę sobie powiększyć wykrój do rozmiaru 44 lub zmniejszyć go do rozmiaru 32. Oczywiście, gdyby ktoś chciał nie 44, a 46, to to też się uda, ale tak jak mówiłam, najlepsze efekty uzyskuje się przy tych zmianach o ten jeden stopień w jedną lub drugą stronę. Tak jak już mówiłam, będziemy powiększać i pomniejszać dla danego ciuszka wszystkie możliwe elementy, ale my będziemy ćwiczyć na tym tyle, czyli elemencie numer 3. I teraz przerysowujemy go sobie z arkusza wykrojów, ale przerysowujemy go sobie w dosyć specjalny sposób. Ja to już pokażę. Zobaczcie, co mam tutaj zrobione. Mam przerysowany mój wykrój, ale jak widzicie, przerysowałam wszystkie możliwe rozmiary. Dlatego powiedziałam, że jest to dosyć pracochłonne, bo rysuję nie największy rozmiar, jeśli chcę powiększać, albo tylko najmniejszy rozmiar, jeśli chcę zmniejszać, ale niezależnie od kierunku zmian rysuję wszystko. I zaznaczyłam sobie, tak troszeczkę na wyrost, że oczywiście to, co najmniejsze, najdrobniejsze, to jest mój rozmiar 34, później był rozmiar 36, 38, 40 i 42. To jest nasz punkt wyjścia, czyli dany element ubrania, dany element modelu, w którym mamy narysowane dokładnie wszystko, co było dla niego. Oczywiście pamiętamy, że nasz rysuneczek techniczny w tej rameczce w opisie jest dla nas wyrocznią. Zaznaczamy sobie wszystkie cyferki, zaznaczamy sobie wszystkie linie i kiedy mamy to przygotowane, to możemy przystąpić do zwiększania lub zmniejszania. Ja tutaj tak na żywo pokażę, jak zmniejszyć, natomiast później okaże się, że zwiększanie to jest tak jakby działanie na zewnątrz, czyli kiedy będziemy zwiększać, to będziemy wyłazić z naszym wykrojem na zewnątrz, a zmniejszając będziemy oczywiście wchodzić do środka.
Co jest nam w tym momencie najbardziej potrzebne? Otóż najbardziej potrzebna jest nam linijka, ponieważ będziemy rysować dużo dodatkowych linii, które pomogą nam ten wykrój pozmieniać. Ale jeszcze zanim linijka, to ja sobie pozaznaczam elementy, a raczej punkty newralgiczne. Sobie na razie to przyłożę tą linijką, żeby nam się to nie zwijało i zobaczcie, co się dzieje. Punktami newralgicznymi na pewno będą wszystkie rogi. Będziemy zmniejszać, więc ja sobie będę to zaznaczyć na tym najmniejszym rozmiarze. To jest mój punkt newralgiczny. To, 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 bo tu też mam załamanie linii. Dzień dobry, najfajniejszy punkt, czyli początek naszego łuku podkroju w kroku. Łuk oczywiście cały będzie dosyć dużym wyzwaniem. Kolejny punkt, teraz uwaga, zaszewki. Szukam sobie zaszewki od najmniejszego rozmiaru, czyli to jest to, tak, bo ona mi odchodzi od tej najniższej linii, ale też punkty, gdzie zaszewka mi się zaczyna na górze. I po drugiej stronie wierzchołek i każde miejsce załamania. Mam zaznaczone punkty newralgiczne, według nich będę przenosić całość. Teraz, jeżeli chcemy, żeby było nam wygodniej, można sobie ten, bo pamiętamy, że zmniejszamy, można sobie ten najmniejszy wykrój pociągnąć innym kolorem, żeby on się rzucał w oczy, ale niekoniecznie. Natomiast ważne jest, żeby sobie od razu zaznaczyć te linie, które są liniami niezmieniającymi się niezależnie od rozmiaru. Czyli tak, zawsze kierunek ułożenia materiału wzdłuż nitek, wykroju wzdłuż nitek materiału jest taki sam, czyli od razu maluję go na czerwono w kolorze mojego ostatecznego wykroju. Ta linia, zauważcie, ona się nie zmienia. Dla wszystkich wykrojów jest taka sama. Linie założenia, ponieważ nasze shorty mają mały mankiecik, one są takie same, maluję je na czerwono. Dokładnie to samo z tym i z ostatnią linią. Koniec, bo resztę muszę już pozmieniać. I za sekundę pokażemy, jak to ładnie zmienić.